Witam wszystkich. Dzisiaj przedstawiam dietę keto. Daniem jest kurczak z brokułami. Jest to produkt czeskiej firmy. Wydaje mi się, że to jest ta sama, która pokazałam wcześniej inne dania. Express Menu. Mamy tutaj porcję 300-gramową. Kaloryczność to nędzne 285 kilokalorii, więc raczej malutko. Oczywiście można sobie to przerobić, dodając ryż, kaszę lub makaron, więc zwiększy nam się gramatura dania, jak i kaloryczność. No ale oczywiście jak chcemy być w tej, powiedzmy, keto diecie, no to można zjeść w takiej formie. No, tutaj jest to opisane, że mamy tu wysoką zawartość białka, niską zawartość cukru i jest to bezglutenowe. Jak kogoś takie coś interesują, takie wiadomości. No oczywiście można to danie podgrzać na wiele sposobów. Jednym między innymi sposobem jest wrzucenie to do gotującej się wody lub bezpłomieniowym podgrzewaczem chemicznym. W obu przypadkach można wtedy zjeść sobie z tego opakowania, nie trzeba wtedy myć żadnych naczyń. Też jest pewna jakaś opcja, chociaż zaraz ktoś napisze, że podczas podgrzewania coś może się wydzielać z tego opakowania. Może tak, może nie, ale jak się często zbyt takiego czegoś nie używa, to raczej nic się nie stanie. No i oczywiście można podgrzać to w standardowy sposób, czyli po prostu wykładając do naczynia. No i wtedy niestety już mycie naczyń jest uwzględnione. Więc są pewne plusy, jak i minusy różnego podgrzewania. Jest to nawet tutaj po polsku, pomimo że to jest czeski produkt, no ale akurat kupiony w Polsce, więc no raczej wymagane jest polskie tłumaczenie, więc akurat tutaj jest, więc jest w porządku. Jest oczywiście to opisane też w innych językach. Jeśli chodzi o skład, mamy tutaj mięso z uda kurczaka 32%, bulion drobiowy, na który składa się woda, mięso i kości drobiowe, mąka ryżowa, mąka kukurydziana, brokuły 4%? No chyba tak. Olej rzepakowy, cebula, sól kamienna oraz pieprz. Czyli skład jest bardzo dobry. Żadnych dziwnych składników, żadnych konserwantów. Tutaj się nie ma do czego przyczepić. Można się przyczepić, że jednak tych brokułów jest raczej skromna ilość. Większość to tutaj powiedzmy będzie ten sosik. Mam nadzieję, że będzie on dobry.
Powinien być taki, powiedzmy, o drobiowym posmaku, skoro to na kościach i mięsie drobiowym zrobione. No tutaj nie ma się do czego przyczepić. Jak na razie mogę się przyczepić do wysokiej ceny w porównaniu do ilości kalorii, no i do niskiej kaloryczności. No na razie skład jest bardzo dobry, no ale to, że czasami jest coś dobre, to nie oznacza, że będzie smaczne. No a że smaczne, to się dopiero okaże, jak to się zrobi. No więc otwieramy. No jest to dosyć rzadkie. Tu ewidentnie by trzeba było czymś zagęścić, czyli na przykład kaszą lub innymi rzeczami. No ale jak chcemy się trzymać, powiedzmy, tej diety keto, no to węglowodany nie są tutaj zalecane. Tak to jest w takiej formie i wystarczy to teraz podgrzać. No i za chwileczkę sprawdzamy, jak to będzie wyglądało pod względem smakowym. Danie podgrzane. Tak to się prezentuje. Mocno zielono. No myślałem, że tu będą jakieś większe kawałki tych brokułów. Niestety ten brokuł jest tutaj, powiedzmy, mocno poszatkowany. Bardziej zrobiony jest z niego taki sos niż kawałki brokułów. Chociaż jakieś tam tego typu kawałeczki są. No ale wolałbym, żeby były takie różyczki brokuła, a nie tak mocno poszatkowane. Sam ten sosik, powiedzmy, mocno brokułowy smak. To się w zasadzie głównie składa ze smaku brokułowego. Nie czuć tego takiego typowego drobiowego posmaku. Mocno, powiedzmy, brokułowy. Nie zły, nie jest to mdłe, nie jest to jakieś ostre. Powiedzmy w miarę jeszcze dobrze doprawione, chociaż pieprzu tu na pewno brakuje. To więc powiedzmy, że ten sosik jest ok. Nie mam prawie że tutaj żadnych zastrzeżeń.
Samo mięso jest w takich dosyć sporych kawałkach, bo możemy znaleźć nieco większe, nieco mniejsze kawałki. No ale nie jest to jakieś mięso typu mom albo mocno poszatkowane, tak jak ten brokuł. No, mięso same delikatne, bardzo dobre smaku. No niby tu jest prawie że 1/3 tego mięsa, ale jakoś tak nie widać zbyt mocno. Bardziej przypomina to danie zupę brokułową niż danie z kurczakiem brokułem. Samo to mięso było raczej tak, powiedzmy, lekko podgotowane. Bardzo dobre w smaku. Z tym sosikiem brokułowym też jak najbardziej jest to w porządku. Może jednak odrobinę tego pieprzu tutaj dodam. No ale nie jest to mdłe, czy coś w tym rodzaju. Ale pieprz musi być u mnie. Może ktoś nie lubi pieprzu, to doda pewnie soli. Ale według mnie raczej tutaj nie trzeba nic dodawać. No liczyłem na zupełnie inne danie, że tu rzeczywiście dostanę kawałki kurczaka, no i one są. No i też kawałki brokuła, których tutaj niestety nie ma. Zamiast brokuła mamy dość rzadki sosik ten brokułowy. No jakby tutaj dodać ryż, kaszę, makaron, może nawet i kartofle, byłoby to bardziej gęstsze, bardziej powiedzmy kaloryczne, większa porcja, no ale w takiej formie jest to jak najbardziej zjadliwe. Chociaż ilość pieniędzy, jaką należy na to wydać w porównaniu do kaloryczności, to nie za bardzo. Jak już mam za coś płacić drogo, to raczej liczę na większą ilość kalorii niż mniejszą, a tu raczej jest to skromniutkie. No ale całe szczęście, że smaczne pod względem smakowym. No i szkoda, że rzeczywiście nie ma tych większych kawałków brokuła. Ale smak brokułowy jak najbardziej jest. No, na rysunku jak zwykle co innego, w rzeczywistości co innego, bo jak widać różyczki brokuła tu jak najbardziej są widoczne, a niestety w tym daniu tego kompletnie nie ma.
Więc jakby to wyglądało w ten sposób, może wizualnie by to fajnie wyglądało, no smakowo by było podobne, bo czy to jest poszatkowane mocno, czy w większych kawałkach, to smak będzie taki sam, no ale jakieś elementy powiedzmy lekko chrupiące brokuła, zawsze to inne doznania smakowe niż takie poszatkowane w tym sosie. No ale całe szczęście, że jeszcze w miarę było to dobre. Ja polecam, jak ktoś chce. Nie jest to może tanie, no w porównaniu z kalorycznością to zdecydowanie nie, no ale jak komuś pasuje w takiej formie, w lekkim opakowaniu, w wersji powiedzmy keto, no to jest ok. Ja bym wolał jednak, żeby to było bardziej kaloryczne, no i te różyczki tego brokuła, one jednak tutaj występowały, tak jak jest to tutaj pokazane na obrazku. Wszelkie dodatkowe informacje na ten temat będą dostępne pod spodem w opisie. Koniecznie zostaw po sobie ślad w postaci komentarza. Nie zapomnij zasubskrybować tego kanału, jeśli jeszcze tego nie robisz. No i do następnego filmu.